Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem w pole. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza, przybiegł, mieczem skinął i jak sęp jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Czarne chorągwie jak sępy na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodzący morze, reduta Ordona. 6 tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą, i nie tyle gniewnych słów prędkie usta miecą, i nie tyle uczuć przejdzie przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało kul, bomb i kartaczy.
Mnie nie.
Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy pułk dymem zachmurza, pęka śród tłumu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Tam kula lecąc z dala grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje.
Tam kula lecąc z dala grozi, szumi, wyje.
Już dopadła, jak boa śród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku, gdy kolumnę od końca do końca przewierci, to jest tak, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie rzeszę te wyprawia?
Gdzież jest król, co na rzezie rzesze te wyprawia?
Czy dzieli ich odwagę? Czy sam kark nadstawia?
Nie.
Nie, on siedzi 200 mil stąd na swej stolicy, król wielki, samowładnik świata połowicy.
Swej stolicy.
Skinął, tysiące kibitek wnet leci. Odpisał, tysiące matek opłakuje dzieci. Zmarszczył brwi, padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga.
Mocarzu.
Koronę Kazimierzów, chrobrych z twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił, synu Wasilowy. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Umrzem, rozweselim cara. Ura, ura, patrz, blisko reduty, już w rowy walą się, na faszynę kładąc swe tułowy, już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku, jasna od wystrzałów, czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska, wrzucony motyl błyska, mrowie go naciska. Zgasł, tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone z łoża w piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardier zalał? Zgasnął ogień. Już Moskal rogatki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszelkich pokazach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy, bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali nawałem. Gdy godzinę wołano dwa słowa, pal, nabij, gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność, na koniec bez rozkazu pełni swą powinność, na koniec bez rozwagi, bez czucia, pamięci, żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci, broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła. I żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku, już bronią nie władnął i uczuł, że go pali strzelba rozogniona, upuścił ją i upadł, nim dobiją skona. Takem myślał, a w szaniec nieprzyjaciół kupa już lazła jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówi mój jenerał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu. Na koniec rzekł, stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie, kolego, wzrok młody od szkieł lepszy, patrzaj tam, na wale, czy znasz Ordona? Czy widzisz, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę. Wśród dymu się schował.
Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu, widzę rękę, błyskawicę, wywija, grozi wrogom, trzyma palną świcę, biorą go, zginął, o nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze, rzecze jenerał, nie odda im prochów. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły, jak wystrzelone toczyły się na kołach. Lonty zapalone nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam i w ciemnej chmurze nas pochłonął. I nie było nic widać, prócz granatów blasku, i powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę, wały, palisady, naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło, tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży, rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, tam dusza już raz pierwszy cesarza nie słusza. Tu pogrzebane są tyluset ciała, imiona, dusze gdzie? Nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia. Bóg rzekł słowo stań się, Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.
Za późno pomyślałam o tym, żeby żale szczerze.
Nie, nie jest. Ja mam teraz ochotę.
I spodnie jeszcze na dodatek. Znaczy spodnie mam.